Witajcie na kanale Cyber luk. Dziś porozmawiamy o tym, jak sztuczna inteligencja A I i uczenie maszynowe M L zmieniają cyberbezpieczeństwo. Wyjaśnimy, jakie korzyści i wyzwania niesie ich zastosowanie oraz jak pomagają w wykrywaniu zagrożeń. Jak A I i M L wspierają cyberbezpieczeństwo? A I i M L są wykorzystywane do analizowania ogromnych ilości danych w czasie rzeczywistym. Dzięki zaawansowanym algorytmom A I potrafi wykrywać wzorce zachowań, które mogą wskazywać na obecność zagrożeń, a M L uczy się na bieżąco, dostosowując swoje modele do nowych typów zagrożeń. Korzyści płynące z zastosowania A I i M L to szybkie wykrywanie anomalii, zautomatyzowana analiza zagrożeń oraz ochrona przed zaawansowanymi zagrożeniami. A I monitoruje aktywność w systemie, automatycznie identyfikując nietypowe zachowania, które mogą wskazywać na atak. Dzięki temu zagrożenia można wykryć szybciej niż przy manualnym monitorowaniu. Algorytmy M L analizują dane z przeszłości, tworząc profile zagrożeń, co umożliwia wykrycie potencjalnych ataków. Systemy te są w stanie przewidywać zagrożenia na podstawie wzorców z przeszłości, co pomaga zespołom bezpieczeństwa działać proaktywnie. A I i M L wykrywają bardziej zaawansowane zagrożenia, takie jak ataki Zero Day, które nie mają jeszcze sygnatur. Dzięki analizie behawioralnej A I potrafi dostrzec zagrożenie nawet bez znajomości jego charakterystyki. Wyzwania i ryzyko związane z A I i M L w cyberbezpieczeństwie to fałszywe alarmy, etyka i prywatność oraz zagrożenie ze strony A I stosowanej przez hakerów. A I może generować fałszywe alerty, co wprowadza chaos i może prowadzić do pominięcia prawdziwych zagrożeń. Ulepszanie modeli M L pomaga zmniejszyć liczbę fałszywych alarmów, ale wymaga czasu i dużych zasobów. A I monitoruje ogromne ilości danych, co może prowadzić do naruszeń prywatności. Ważne jest, aby przestrzegać zasad ochrony danych i zapewnić, że A I działa zgodnie z przepisami. A I jest również wykorzystywana przez cyberprzestępców do przeprowadzania bardziej zaawansowanych ataków. Hakerzy mogą stosować algorytmy M L do omijania systemów bezpieczeństwa, co sprawia, że potrzebne są coraz bardziej zaawansowane metody ochrony. Podsumowując, A I i M L rewolucjonizują cyberbezpieczeństwo, umożliwiając szybsze i bardziej precyzyjne wykrywanie zagrożeń. Zastosowanie tych technologii niesie ogromne korzyści, ale wymaga również ciągłego monitorowania, aby sprostać wyzwaniom i zminimalizować ryzyko. Dziękujemy za oglądanie. Subskrybujcie nasz kanał Cyber luk oraz zapraszamy na stronę w w kropka cyberluk kropka p l.